Odlotowe agentki. Magazyn Lamos, godzina pierwsza czterdzieści dziewięć w nocy. Wyrównajmy nieco szanse. Świetnie. Zły Jerry. Liceum w Beverly Hills, godzina piętnasta trzydzieści.
Że co? To najgłupsza gazeta o modzie, jaką w życiu widziałam.
Szyk agentki fajna i tajna?
Jak wam się podoba mój gadżet, frajerki?
A do czego miałabyś go niby używać?
Co? On mi pasuje do stroju. Gdybyście miały choć cień pojęcia o modzie, to łapałybyście, o co chodzi.
A mnie się słabo robi, jak widzę taki mega kiepski trend.
A, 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 gdybyś miała trochę klasy, to może mogłabyś wstąpić do naszego klubu.
O, ja chcę wstąpić.
Idziemy walczyć ze złem w naszym liceum. Pierwsza odpadła kucharka, podawała sushi bez czepka na głowie.
Świetna robota, Mandy. Teraz na pewno będzie tu bezpieczniej.
A, to cię chyba zainteresuje. Będzie świetnie wyglądało w księdze pamiątkowej. <laughs>
A! Dawaj mi to!
Mam jeszcze więcej takich. Lepiej uważajcie. Będziemy was obserwować.
Też mi coś, ale wyjście.
Dopóki mają tę agentkową jazdę, to musimy bardzo uważać.
Chciałabym, żeby choć raz Jerry wysłał limuzynę.
Witam, agentki. Chciałem wam tylko podziękować za ten uroczy prezent.
Bardzo fajnie, Jerry, ale to nie od nas.
Dziwne. Kto jeszcze może wiedzieć, że to są moje ulubione czekoladki? Kiedyś nie były takie gorzkie. Muszę przyznać, że jestem rozczarowany. Gladys! Otwórz mi kubeł!
Ech, Jerry, daj spokój. Ja też mam niski poziom cukru czasami, ale to już naprawdę przesada.
A co wy tu jeszcze robicie? Ja wam dam niski poziom cukru. Jazda mi stąd natychmiast! Och, och.
Nie mogę przestać o tym myśleć. Nigdy nie widziałam, żeby ktoś się tak wkurzył o coś tak głupiego.
Może po prostu musi wziąć sobie urlop.
Stop! Nowy sklep! Meksykańskie koktajle! Uwielbiam to. Biorę grande mango.
Ja pomarańczowe ole. Co dla ciebie, Alex?
Ja nic. Jestem na liściastej diecie. Jem tylko liście, czyli szpinak, sałatę i pietruszkę.
Ty żartujesz?
Ależ skąd? To przywraca wewnętrzny blask. I słyszałam, że jest to nowy trend.
Tutaj nie mają szpinakowych szejków.
Szpinak? Fu, właśnie mi się odechciało. Chodźmy do stópki, podobno mają nowe pierścionki na palce u nóg.
Idźcie beze mnie. Muszę... no... Um, muszę gdzieś zadzwonić. Zaraz was dogonię.
Alex, ale cię nakryłam.
Podwójną czekoladę proszę, ale migiem.
Ach.
A! A!
A.
A!
I kto tu się wyłamuje z tej niemodnej diety? To będzie hit na pierwszej stronie gazetki szkolnej.
Nie zrobisz tego!
A, nie nazywałabym się Mandy. Zrobię to.
To była Mandy? Co ona teraz knuje?
A nic takiego, tylko rujnuje mi reputację.
Dziewczęta, szybko! Alarm w głównej siedzibie agencji.
Jedziemy, Gladys.
Siedziba agencji, godzina szesnasta dwadzieścia trzy.
Wszyscy bandyci uciekają.
I Jerry gdzieś zniknął.
Daj gadżety, Gladys, i bierzemy się do pracy.
Jerry zamknął gadżetownię. Znalazłam tylko to. Wszystko pochłaniające zęby. Nakłada się na trzonowce.
Uciekają nam najgorsi bandyci, a my ich mamy zatrzymać sztucznym zębem?
Przepraszam, to wszystko, co mam. Plecione paski.
Ale retro jest niemodne.
Przynajmniej Mandy nas nie widzi.
Tracimy tu czas, wiejemy!
Trudno było ich łapać pojedynczo, a co dopiero wszystkich naraz.
Trzeba w końcu sprawdzić, do czego jest ten guzik.
Całkiem nieźle sam.
Chyba jednak to nie był najlepszy pomysł.
Może nie są modne, ale na pewno bardzo funkcjonalne.
Hmm. Raz, dwa, trzy.
Iha! Nieźle jak na dziewczyny z miasta.
A co wy tu wyprawiacie? Kto wam kazał się wtrącać? Ogłosiłem amnestię dla naszych więźniów.
Ale to są najgorsi bandyci na świecie.
Nie dyskutuj ze mną, Clover! Odesłałem agentów do domu, gdzie mają czekać na rozkazy. To dotyczy również was. Już niedługo wszystko zrozumiecie. Bardzo niedługo!
Nie rozumiem, o co chodzi z tym całym uwalnianiem więźniów.
Przynajmniej nie musimy już nosić tych strasznych pasków.
Hmm. A, dyrektor mnie do siebie wzywa.
W Grove jest błyskawiczna wyprzedaż.
Czujniki w domu wykryły powódź w łazience.
Ta wyprzedaż trwa godzinę. Wybacz!
Dyrektor też nie będzie czekał. Zabierzcie to ode mnie! A! A! A, a, a. Nie znoszę tej piosenki.
Hm, wyprzedaż. Wszystko po normalnej cenie. Przynajmniej nie musiałam sprzątać łazienki. Super, znowu to samo. Ktoś się musi nieźle nudzić.
Było naprawdę blisko. Masz dużo szczęścia.
Raczej nie. Wszystko mam zniszczone.
Dziwne. To chyba awaria czujników. Hej, to brudna robota, ale na mnie się nie wyżywaj. Trzeba cię odesłać do domu.
Sam, wszystko okej?
Od kiedy mamy elektryczną przetykaczkę?
A od kiedy zakupy to śmiertelne niebezpieczeństwo?
Pewnie odkąd moje słuchawki zupełnie oszalały.
Wszystkie te ataki zostały wywołane tymi wiadomościami. To podstęp. Ktoś nam założył pluskwy.
Śmietnik agencji, godzina siedemnasta trzydzieści.
A, a fu. Mo, może po prostu kupimy nowe czekoladki?
Nie, bo wszystko zaczęło się od tamtych.
Mam! I jeszcze kilka zostało.
Musimy je zanalizować. Ale nie tak! Zobaczmy. Cukier, kakao, migdały, D N A Terensa.
D N A Terensa? Bardzo dziwne i na pewno jest ohydne.
Już nam nie będą przeszkadzały.
To chyba Jerry.
Zbyt piękne, by to była prawda.
To Terence! I tak się kończą wasze głupie plany.
Doceniam twój entuzjazm, Clover, ale grubo się mylisz.
Okej, tego nie przewidziałam.
To w takim razie tego też nie. Szachmat.
<laughs> Mam taki cudowny plan, żeby się was pozbyć. Może wysmarujemy was miodem i wypuścimy na was pszczoły.
Spokojnie, bracie. Jesteś dla nich zbyt łagodny. Ja mam lepszy plan, jeszcze bardziej okrutny.
Chciałem was wszystkich wyeliminować, ale zamiast tego pozbawię was całego dobra.
Mnie też miałeś wyeliminować?
Tak, ale cieszę się, że tak się nie stało. Rodzina to rodzina.
Ten dzbanek jest pełen mleka wzbogaconego D N A Terensa. Jeden łyk i będziecie złe. Bardzo złe.
Wybacz, my pijemy wyłącznie mleko sojowe.
Zobaczymy, jak bardzo potraficie być złe.
Ej, wypiłaś więcej ode mnie!
Ha! Nie moja wina, że się guzdrzesz!
Ej, och, ciszej, co? Hmm. Głowa mnie boli.
Witajcie w Lamos, drogie panie! Nikt nas teraz nie powstrzyma!
Oto wasza pierwsza misja. Przynieście nam coś dobrego do picia.
Już się robi, szefunciu.
Nie, nie poddawajcie się.
Helga, zrób coś z tą Gladys. Zaczyna mnie drażnić.
A co wy tutaj robicie?
Niesiemy herbatę dla szefów.
Z drogi, Myrna, albo damy ci taki łomot, że nas popamiętasz.
A więc jesteście z nami? Hmm. Chyba pora na małą inicjację w stylu Lamos. Udowodnij, że jesteś godna być w Lamos. Zdepcz tę mysz.
To niczego nie dowiedzie. Szefowie czekają na herbatkę.
No dalej, zdepcz! O! O!
Nieźle, Alex.
Te zęby są wybitnie pochłaniające.
Gladys była świetna, co? A, przepraszam, później jej podziękujemy.
A, nareszcie! Posłuchajcie mojego nowego hymnu narodowego.
<clears throat> Niech żyje Terence, potwór w ludzkiej skórze, dopadnie wroga, nawet w mysiej dziurze. Bu, bu, hu.
Zróbmy zawody, kto pierwszy powycina lasy tropikalne.
Z całym szacunkiem. Po co chcecie wycinać lasy tropikalne?
Bo mamy władzę.
Dobra, koniec herbatki!
O! A! Jak? Jak to możliwe? Moje D N A powinno działać na wszystkich!
<laughs> A, widocznie nie działa, bracie! Helga, wołaj tu szybko Tima Skama!
Nie udało ci się mnie zmienić, ale na pewno zdenerwować! A wtedy jestem naprawdę niemiła!
Słuchaj, Jerry, nie chcesz tego robić. Poddaj się i pomyślimy, jak cię odmienić.
Niestety muszę odrzucić twoją ofertę. Ja! Ja!
Ja! No i się doigrałeś, Jerry.
To hologram!
No to już poniżej pasa.
Za wami!
Jestem zły, mogę oszukiwać.
Jakoś wcale nie jest mi teraz przykro.
Gladys!
Wielkie dzięki. Uwaga, za wami!
Zmarnowałem przez was zbyt dużo czasu. Ty głupia góro śrubek!
Poddaj się, Jerry, to już nie jest śmieszne.
I nic dobrego z tego nie będzie.
Co się tutaj dzieje? Wszędzie jest pełno agentów!
Uwaga wszyscy! Pora na plan B! Wiejemy!
Nigdzie stąd nie pójdziesz!
Oj! A! O!
Co jest, Terence? Jakieś problemy z władzą nad światem?
Powinnyście do nas dołączyć! Bycie złym jest takie fajne!
Dalej, Lamos! Do góry!
Hej, tworzymy przecież zespół!
Coś ci się chyba pomyliło, Myrna.
Trzymaj go, Clover. Chodź, Alex.
Dzięki, dziewczyny! Bez was by mi się nie udało!
A, a co ze mną, bracie?
I tak nigdy cię nie lubiłem, bracie!
Oni po nas wrócą, prawda?
Nie rób sobie nadziei.
Witamy w więzieniu agencji. Życzymy miłego pobytu.
A, dobrze, że wróciłeś, Jerry.
Na szczęście udało się usunąć całe D N A Terence'a. Gladys, moja droga, proszę cię, wyrzuć to! Obawiam się jednak, że nie uda nam się złapać tych bandytów, których uwolniłem.
O, nie byłabym tego taka pewna. Gladys zdążyła już wszystkich namierzyć.
Doskonale! I gdzie oni teraz są?
Wszyscy już siedzą w więzieniu.
Trzeba ich tylko zamknąć.
Nie chcę psuć nam zabawy, ale za dziesięć minut mamy klasówkę z biologii.
O nie!
Fajne ciuchy, frajerki.
O nie, to Mandy! No to już po nas.
No co, Mandy? Styl szpiegowski, nie?
To, to już przeszłość. Wszyscy wiedzą, że teraz na topie jest science fiction. Ubrania z przyszłości nosi się dzisiaj, nadążaj. <laughs>
O.
Dziewczyny zawsze mnie pytają, jak powiedzieć chłopakowi, że im się podoba. Najlepiej powiedzieć, że się zgubiłaś. <laughs> Przepraszam, nie wiesz, gdzie jest sala z fizyki? <laughs> To jest dobre, bo chłopakowi się wydaje, że wie więcej niż ty, a jak nie, to udawać zainteresowanie sportem.
Clover, dzwoni Ben.
Hmm?
Dzwoni już pięćdziesiąty drugi raz.
A okazanie, że się nim nie interesujesz, jest trudniejsze.